Witam wszystkich na moim kanale. W ostatnich miesiącach ciało kierownicze Świadków Jehowy zauważyło palącą potrzebę zmian w doktrynach. Kurczące się szeregi wiernych wymuszają popuszczanie uprzęży, na której trzymani są szeregowi głosiciele. czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku pojawił się na stronie J W kropka org materiał filmowy serii Sprawozdanie Ciała Kierowniczego. Nadano mu numer cztery dwa tysiące dwadzieścia pięć i zawiera tak zwane Nowe Światło, które zawsze przyjmowane jest z wielkim poruszeniem i radością wśród wiernych. Nie tak dawno, w innym takim sprawozdaniu, ciało kierownicze zdecydowało, że zezwoli męskim świadkom Jehowy na noszenie bród, a damskiej części na noszenie spodni. I stało się, że połowa mężczyzn zaczęła nosić zarost. Dlaczego zaczęli to robić? Bo teraz mogą. Czego więc możemy się spodziewać w tym sprawozdaniu? Na co łaskawy niewolnik wierny i roztropny zezwoli tym razem? Wiem, że już wiecie, bo internet eksplodował po tym newsie. Wszystkie kanały zareagowały błyskawicznie na to nowe światło. Także ja z moim żółwim tempem nie miałem szans. Zatem spóźniony, ale może uda mi się dodać swoje pięć groszy. Więc dosyć wstępu, przejdźmy do konkretów. A te przedstawi nam Stephen Lett, wieloletni członek ciała kierowniczego. Z nim jeszcze nie rozmawiałem, więc pozwólcie, że zrobię to teraz.
A teraz omówmy, jak możemy podejmować mądre decyzje na podstawie zasad biblijnych, a nie w oparciu o listę reguł.
Drogi Stevenie, jestem wzruszony. Nie sądziłem, że doczekam takiej chwili. Czyżby od dziś można było podejmować osobiste decyzje na podstawie zasad z Pisma Świętego, a nie w oparciu o listę reguł? No niestety przekomarzam się z tobą, bo każdy wie, że u Świadków Jehowy nie ma czegoś takiego jak osobiste decyzje, bo te wiązałyby się z potrzebą logicznego myślenia i myślenia krytycznego. A samodzielne myślenie to wielki czerwony znak stop, co znajduje potwierdzenie w wielu artykułach na przestrzeni lat. Aby łatwo to sprawdzić, bo ja lubię mieć dowód, to wystarczy w wyszukiwarce J W kropka org wpisać po angielsku Independent Thinking, czyli w tłumaczeniu na polski samodzielne lub niezależne myślenie. A naszym oczom ukaże się mnogość artykułów przestrzegających przed śmiertelnym niebezpieczeństwem, jakim jest używanie swojego mózgu do zadania, do jakiego został stworzony.
Pomyślmy o takim przykładzie. Gdy byliśmy dziećmi, rodzice ustalali reguły, żebyśmy byli bezpieczni. Na przykład mówili: zawsze trzymaj mnie za rękę, kiedy przechodzimy przez ulicę. Nasi rodzice mówili tak, żeby chronić nas przed niebezpieczeństwem. Ale z czasem nie musieliśmy już trzymać mamy czy taty za rękę. Czy zagrożenie minęło? Nie. Po prostu nauczyliśmy się rozglądać, czy nic nie jedzie i bezpiecznie przechodzić przez ulicę.
Dobry przykład, Stevenie. Czy jednak z łaski swojej pozwolisz mi na nieco szyderczą parafrazę twojego wywodu? Tak? Dziękuję. Więc pomyślmy o takim przykładzie. Gdy byliśmy świadkami Jehowy, ciało kierownicze ustalało reguły, abyśmy nie czuli się bezpiecznie. Na przykład mówili, że Armagedon tuż tuż, bo ludzie z roku tysiąc dziewięćset czternastego nie mogą umrzeć, zanim ten nie przyjdzie. Ciało kierownicze mówiło tak, abyśmy biegali jak chomiki w kołowrotku. Ale z czasem okazało się, że to, co mówili, to było kłamstwo. Czy zagrożenie minęło? Nie. Armagedon znowu jest tuż za rogiem, ale tym razem po prostu wymyślili nową naukę o nakładającym się pokoleniu, aby chomiki biegały dalej.
Bo przecież to by było trochę dziwne, gdyby zdrowy trzydziestolatek nadal musiał trzymać mamę za rękę, żeby przejść na drugą stronę. Podobnie dojrzali chrześcijanie nie potrzebują reguły w każdej sytuacji.
To faktycznie wyglądało bardzo dziwnie, że zdrowi trzydziestolatkowie przez dziesięciolecia nie mogli zapuszczać bród, bo jacyś ludzie, twoi koledzy, Stevenie, bez żadnej wyraźnej przyczyny, ani nawet nakazu biblijnego, zakazywali im tego. Jakby tego było mało, robili to wbrew Biblii, która w waszej ulubionej części w Starym Testamencie wręcz zabrania golenia brody. W Kapłańskiej dziewiętnastym rozdziale dwudziestym siódmym wersecie czytamy, że nie wolno wam ścinać włosów dookoła głowy na wysokości pejsów i nie wolno ci niszczyć z kraju swej brody. Koniec cytatu. Więc jak patrzę na świadków Jehowy, to widzę takie dorosłe dzieci, które na wszystko muszą mieć pozwolenie, którzy gubią się, dosłownie nie wiedzą, jak się zachować, jeśli sytuacja wybiega poza scenariusz napisany przez was w Strażnicach. Jak żyć, jak nie ma na życie gotowej recepty? Chcesz na to przykład, Stevenie? Już ci go daję. Wszyscy świadkowie Jehowy wiedzą, jak odwracać głowy na ulicy, kiedy mnie widzą. Mnie wykluczonego. Ale nie wiedzą, jak się zachować, gdybym ich zagadał. Bo to wybiega poza scenariusz. A mnie zdarzało się, tak po prostu, bez atakowania czy nachalności, odezwać się do nich. Ich zachowanie w większości przypadków było wręcz komiczne. Jak słabych aktorów, którzy zapomnieli swojej kwestii i teraz nieudolnie próbują dalej grać swoją rolę.
Więc tak, Stevenie, zrobiliście ze swoich wiernych dorosłe dzieci, które bez skryptu ze strażnicy nie potrafią żyć, których paraliżują zwykłe życiowe sytuacje opierające się na kontaktach międzyludzkich.
Jeśli w grę nie wchodzi żadne konkretne prawo, korzystamy z sumienia wyszkolonego na Biblii, żeby podjąć dobrą decyzję.
Bredzisz, Stevenie. Ja słyszę, co mówisz, ale wy jedno mówicie, a czego innego wymagacie. Bo chcecie brzmieć jak luzacy, którzy nie robią obostrzeń, a jednocześnie chcecie kontrolować każdą sferę życia swoich członków. Ale zauważenie tej dychotomii jest dosyć proste. Ja nauczyłem się już waszej przewrotności. No na przykład w twoim zdaniu, które przed chwilą powiedziałeś, że cytuję, jeśli w grę nie wchodzi żadne konkretne prawo, korzystamy z sumienia wyszkolonego na Biblii, żeby podjąć właściwą decyzję. I to zdanie dla niewprawnego ucha może brzmieć sensownie. Ale ja tu dla was widzę doskonałe wyjście awaryjne, które nie wątpię użyjecie w razie potrzeby. Bo mówisz, że jeśli w grę nie wchodzi żadne konkretne prawo. Ale to, czy tak jest, czy nie, to już ustalacie wy, ciało kierownicze, bo to wy mówicie, co jest zgodne z prawem. Przewrotne to, ale działa wam od lat. A po co naprawiać coś, co działa? Prawda, Stevenie?
W Przebudźcie się z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku w wydaniu polonijnym zadano takie ważne pytanie.
W Strażnicy z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku podano rady, które Stephen Lett zastosuje teraz, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Bo przez czterdzieści osiem lat od czasu ukazania się tamtej Strażnicy rady w niej pozostawały ukryte i dopiero dziś ciało kierownicze Świadków Jehowy, doznając oświecenia, będzie w stanie rozszyfrować te prawdy. I teraz w twoim przemówieniu, Stevenie, następuje tak przewrotny przewód myślowy, że kilka następnych minut po prostu pominę. Jako zaślepiony człowiek ze świata nie jestem w stanie pojąć tych rewelacji. A cytaty, które podajesz jako wytłumaczenie waszego czterdziestoośmioletniego zaćmienia umysłu, są tak wiarygodne, jak domniemanie niewinności umorusanego trzylatka nad pustym słoikiem po Nutelli. Nie, nie, nie i jeszcze raz nie. Ja tego nie kupuję. Ale kto chce, może pokusić się o obejrzenie pełnego sprawozdania, do czego zachęcam dociekliwych.
A co powiedzieć o obrączkach? Według niektórych historyków mają one pogańskie korzenie. Ale dzisiaj dla większości ludzi jest to po prostu znak, że osoba, która ją nosi, jest po ślubie.
O, widzę, Stevenie, że słuchacie, co mówią tak zwani odstępcy. Jak używali przykładu pochodzenia obrączek ślubnych, aby wskazać niekonsekwencje w waszym nauczaniu. A ty rachciach i rozprawiłeś się z nimi. Dobra robota. Jeden z ich argumentów wytrąciłeś im z rąk. Albo przynajmniej tak ci się wydaje. Zobaczmy, co tam dalej wymyśliłeś.
Ważne jest też to, kiedy coś robimy. Weźmy na przykład ozdoby świetlne. Wielu Betelczyków tutaj w Warwick lubi ozdabiać swoje balkony sznurami białych lampek. Ale nie robią tego w listopadzie ani w grudniu. Dlaczego? Bo w tej części świata takie ozdoby są jednoznacznie kojarzone z Bożym Narodzeniem, świętem religii fałszywej. Nasza rodzina Betel unika nawet sprawiania wrażenia, że w jakikolwiek sposób uczestniczymy w tym niebiblijnym święcie.
No właśnie, o tym mówiłem. Przewrotność. Kolejny raz przewrotność. Używaj lampek, ale nie w grudniu. Czy to jest twoja recepta na uzyskanie Bożej akceptacji, Stevenie? Robić wszystko odwrotnie niż inni? Takie przewrotne metody powodują właśnie powstawanie różnych niepisanych dziwactw, których przestrzegają świadkowie Jehowy. I potem powstają takie natręctwa, że należy robić wszystko przeciwnie do tego, co robią inni. Więc dawaj innym prezenty, ale nie na święta. Zjedz pączka, ale nie w tłusty czwartek. Poczęstuj się cukierkiem od kolegi, ale nie w jego urodziny. Albo tak irracjonalne pomysły jak ten, żeby napić się wina, ale nie w dzień pamiątki śmierci Jezusa. Więc podpowiadam, jeśli jakiemuś świadkowi Jehowy podoba się świąteczna choinka, to dobrą metodą jest ubieranie jej w lipcu. Pamiętać bowiem należy, że metoda Stevena działa na wielu płaszczyznach.
Innym przykładem jest wznoszenie toastów lub stukanie się kieliszkami. Przez wiele lat świadkowie Jehowy unikali tego zwyczaju, ponieważ mógł on wywodzić się z religii fałszywej. Jednak obecnie w większości miejsc wznoszenie toastów lub stukanie się kieliszkami nie ma już żadnego religijnego znaczenia. Jest to uważane za sposób wyrażania radości.
No i mamy creme de la creme tego sprawozdania. Można stukać się kieliszkami i wznosić toasty. Ale jak mówi pan Lett, przez wiele lat świadkowie Jehowy unikali tego zwyczaju. Dlaczego tak robili? Bo jak powiedział Steven, to mogło wywodzić się z religii fałszywej. Mogło się wywodzić? Mogło? To nie można było tego sprawdzić? A jeśli dalej nie jest jasne, skąd się to wywodzi, to może jednak lepiej tego nie robić. Nie. Pan Lett używa tutaj matematycznego podejścia do tematu. On mówi, że teraz w większości miejsc wznoszenie toastów i stukanie się kieliszkami nie ma już żadnego religijnego znaczenia. Ciekawe podejście do tematu. Pan Lett policzył wszystkie miejsca, gdzie ludzie wznoszą toasty i miejsc, gdzie nie traktuje się tego religijnie, jest więcej niż tych drugich. Sprawa załatwiona. Wystarczy prosta matematyka i już wiemy, jak Bóg patrzy na dźwięk stuku kieliszków.
Kiedyś miało to wydźwięk religijny, a teraz jest to już po prostu wyrażanie radości. Panie Lett, nie jestem już młodym człowiekiem. Może nie jestem tak sędziwy jak pan, ale nie pamiętam, aby w Polsce kiedykolwiek stukanie kieliszków lub toasty miały podtekst religijny. No chyba że ktoś wrzasnął. Za zdrowie proboszcza! Ale cała ta zmiana, panie Stevenie, niby błaha i nieistotna, wcale taka nie jest. Wasza stara nauka o demonicznym podłożu toastów i stuku kieliszków miała wpływ na życie milionów ludzi, w tym i mojego. Ileż to razy musiałem kombinować na weselach, aby jakoś uniknąć sytuacji zasmucania mojego Boga poprzez wypicie za zdrowie państwa młodych. Bo ja wam wierzyłem. Wierzyłem, że to prawda. I to nie są odległe czasy. Jeszcze w dwa tysiące siódmym roku, w Strażnicy z piętnastego lutego, na stronie trzydziestej i trzydziestej pierwszej, w pytaniach czytelników było zadane takie. Skoro Biblia nie wspomina o wznoszeniu toastów, to dlaczego świadkowie Jehowy nie biorą w nich udziału? I teraz pozwólcie, ale przeczytam dłuższy fragment. Cytuję. Skąd się jednak wywodzi zwyczaj wznoszenia toastów? W Strażnicy numer dziesięć z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku zamieszczono cytat z pewnej encyklopedii. Zwyczaj picia za zdrowie osób żyjących najprawdopodobniej wywodzi się ze starożytnego obrządku religijnego, polegającego na przepijaniu do bogów i ludzi zmarłych. Grecy i Rzymianie w czasie posiłków ulewali libacje swoim bogom, a na ceremonialnych ucztach pili do nich i do zmarłych. Następnie dodano, blisko związane z tym składaniem jakby ofiar z napojów musiało być picie za zdrowie ludzi żyjących. Obecnie niejeden uczestnik toastów może nie uważać, że w ten sposób prosi jakieś bóstwo o odzew lub błogosławieństwo, ale też nie umie wyjaśnić, dlaczego podnosi kieliszek wina w kierunku nieba. Jednakże czyjaś nieznajomość faktów nie stanowi dla prawdziwych chrześcijan powodu, by mieli naśladować takie gesty. W naszych czasach wznoszenie toastów może nie być traktowane jako gest religijny. Jednak chrześcijanie nie biorą w nich udziału z ważkich powodów. Zwyczaj ten ma korzenie religijne i nawet teraz może uchodzić za formę zwracania się do nadprzyrodzonej siły o błogosławieństwo, jak gdyby szukania u niej pomocy. Koniec cytatu. Ten przydługi cytat ukazuje, jakim niekonsekwentnym jesteś pan człowiekiem, panie Lett. Bo w całej swej rozciągłości artykuł ten zaprzecza temu, coś pan perorował przez kilkanaście ostatnich minut tego sprawozdania. Pan i pana koledzy z ciała kierowniczego po raz kolejny zakpiliście sobie z wiernych. Gdzie leży granica ludzkiej wytrzymałości na waszą butę? Pytam. Kiedy następni myślący i wciąż jeszcze wierni świadkowie Jehowy powiedzą dość waszej bezczelności?
Dlatego po rozważeniu tej sprawy z modlitwą, ciało kierownicze doszło do wniosku, że nie ma potrzeby ustalania reguł dotyczących wznoszenia toastów i stukania się kieliszkami. Każdy chrześcijanin powinien wziąć pod uwagę zasady omówione w tym sprawozdaniu oraz swoje wyszkolone na Biblii sumienie, żeby podjąć dobrą decyzję.
A to już apogeum absurdu. Podsumowanie decyzji ciała kierowniczego. I to nieważne, że jeszcze kilka minut temu mówiłeś pan, panie Lett, o osobistych decyzjach podejmowanych na podstawie zasad z Pisma Świętego, o trzydziestolatku, który nie powinien być już maminsynkiem, o korzystaniu z sumienia wyszkolonego na Biblii. O tym żeś pan przed chwilą mówił. A teraz podsumowujesz to pan słowami, cytuję: ciało kierownicze doszło do wniosku, że nie ma potrzeby ustalania reguł dotyczących wznoszenia toastów i stukania się kieliszkami. No przecież to jest kuriozum. Podejmujcie decyzję sami, ale ciało kierownicze doszło do wniosku, gdzie ustalać reguły. I nawet jeśli teraz już nie ma potrzeby ustalania reguł w tej określonej sprawie, to znaczy, że jeszcze kilka dni temu te reguły istniały. Więc jest sumienie, są osobiste decyzje, są samodzielni trzydziestolatkowie, ale ponad wszystkim jest ciało kierownicze i ich decyzje. Muszę kończyć ten podcast, bo czuję, że zaczynam krwawić z uszu.
Co to oznacza? Czy mówimy, że wznoszenie toastów jest właściwe zawsze i w każdej sytuacji? Oczywiście, że nie. Mówimy po prostu, że nie ma potrzeby tworzenia reguł. Każdy z nas będzie musiał skorzystać z zasad biblijnych, żeby w różnych sytuacjach podjąć mądrą decyzję.
I podsumowanie podsumowania. Żeby nie było niedomówień. Żeby każdy zrozumiał, o co chodzi. Nawet zdrowy trzydziestolatek. Więc pamiętajmy, nie zawsze wznośmy toasty. Nie każdy toast jest też właściwy. Nie ma potrzeby tworzenia reguł. Więc wznieśmy w górę kieliszki za to, że ta religia musi upaść.